Zanim zaczniemy, chcę, żebyście mnie nie podpuszczali z lepszym komentatorem. Zauważyłem, że to, co pisaliście, że on nagrał jakiś nowy film o mnie, to to nie jest nowy film, tylko to jest film, na który jest ze wczoraj, na który ja już odpowiedziałem. Jestem zły na lepszego komentatora oczywiście, uważam go za zdrajcę i tyle po prostu. Więc nie gadajcie mi o nim, ok? Dobra. Ja jestem człowiekiem emocjonalnym, ja się nie będę pierdzielił, tak? Po prostu. Nie chcę o nim gadać w ogóle. Jak będziecie na ten temat nastawać, żebym ja o nim gadał i się odnosił, no zły jestem na niego, no zachował się jak skurwysyn, no. Zamiast spytać mnie, zamiast napisać jakiś komentarz pod moim filmem, że jest zaniepokojony czy coś, czy że zaprosiłem Chojeckiego czy coś, to nie, to od razu wielki film hejterski, nie? No dobra, no to ja też nagrałem film, który napisałem, że ja próbuję sięgnąć do jakichś niekatoli, zmobilizować jakieś siły przeciwko kato, sarmato, nazistom, a wykorzystując to, że Chojecki stracił złudzenia co do nacjonalistów i tak dalej już w 2017 roku. No dla lepszego komentatora to jest chyba za trudne, no nie wiem, antropolodzy to trochę czasem są takie kołki niestety. No. Mi się wydaje, że wszystko wiedzą, a gówno tam rozumieją. Natomiast dobra. Najpierw o Holandii wam opowiem, odwrócę kolejność z filmu. W tym programie, w tej serii pod tytułem Euronewsy mówię o tym, co się Europie udaje. To powinien oczywiście robić Tusk i jego rząd, no ale nie robią, no nie robią. Nie robią. W Pabianicach powiedzieli, spytali, dlaczego pan tego nie robi, tak? O sukcesach rządu, o Europie. No nie robią, no. I taki przeciętny Polok to myśli, że sukcesy to jest coś, co się zdarza w Chinach, w Singapurze albo w Rosji, co gorsza. Natomiast przejdźmy już do Holandii. Zobaczcie. Takie coś. Jet fuel made from used cooking oil. Yep, the Dutch airline KLM just flew a real commercial flight using właśnie to. Zobaczcie, KLM you just flew a commercial plane using Biofuel from used cooking oil. Widzicie to? Czyli Holendrzy zrobili lot samolotu, komercyjny lot. A tak w ogóle fajnie ktoś napisał, pokazał, jak wyglądały polskie chodniki przed wejściem do Unii Europejskiej i tak dalej. I zanim zaczęły spływać fundusze i tak dalej. Natomiast no, mamy samolot, który jest kilka takich stron na Facebooku, które zajmują się technologiami. I teraz, czyli mamy odpowiedź, europejska odpowiedź na szantaże energetyczne, tak, ze strony tyranii azjatyckich dyktatorów. Tutaj mamy kolejny holenderski pomysł. Underwater battery stores energy using gravity with no chemicals, no metals and no pollution. The future of power may not be the clouds, but beneath the waves. Holendrzy właśnie robią, słuchajcie, baterie, które wykorzystują siłę grawitacji wodnej. Tak, tutaj mamy coś takiego. One unit of the ocean battery can store tutaj tych całych megawatów, 10 megawatów, czy tam coś tam. Enough to power over 2000 homes for a full, full, full day. Taka jedna banieczka może dostarczyć prądu do 2000 mieszkań. Multiple, czy tam budynków, właśnie nie wiem, jak oni to liczą, mieszkań czy budynków. Multiple units can be deployed in parallel along with wind farms or under floating solar islands. This system is modular, fully recyclable and compatible with existing renewable grids. It's already being tested for the North Sea, in the North Sea, and it's scheduled for commercial deployment in 2026. Czyli w przyszłym roku już będzie to komercyjnie używane na wielką skalę w Holandii. Grawitacyjne baterie. Nieźle, co? A teraz sobie zobaczymy. No i to jest to. Ja to sam robię, nikt tego nie robi. Ja dostarczam wam o tym informacji, a tylko zdrajcy typu lepszy komentator mnie gryzą po dupie i atakują mnie codziennie hordy nacjonalistycznych troglodytów. Bo oni wiedzą, że gdyby było 100 takich Napierałów, to by nie było żadnych rządów PiSu. Po prostu.
O, tutaj mam na CDA. Żeście mnie, towarzyszu Napierniczak, coś tam. Ten człowiek pisze do mnie codziennie. Ja codziennie, ja w ogóle wyrzucam te komentarze, mam na CDA co chwilę 50 komentarzy. Ostatnio mało piszą komentarze, bo zorientowali się, że ja wyrzucam je hurtem po 50, nie czytając nawet. Także nie piszcie mi na CDA żadnych komentarzy, bo wyrzucę je razem z negatywnymi, bo tam po prostu nie mogą jakieś nacjonaluchy, że ktoś chwali Europę Zachodnią. Oni po prostu nie mogą. Przecież Europa Zachodnia to jest Arabia, nie? No pewnie. Nie do wiary, co za kraj. W dupę pójdziemy z tymi nacjonalistami, jak tak dalej pójdzie. Wkurzył mnie nawet Zbigniew Stefanik, przed momentem rozmawialiśmy i gadał, że Rosja wygra wojnę. No kurwa tak, czym? Ciekawe czym? Z Zachodem by wygrała wojnę Rosja. Ciekawe czym? No ale dobra. No ale i tak pogadamy o 21:00, zobaczymy, jaki ma argument. Dobra, także ja czuję się całkowicie osamotniony. Nie będę się tutaj rozwodził nad moimi cierpieniami, bo wiem, że mam was i mnie wspieracie, ale chcę wam powiedzieć, że to jest trudna sprawa, być przeciwko całemu takiemu typowemu polskiemu gówniarstwu, które wszyscy gadają to samo, tak? A liberałowie, jak lepszy komentator, się zachowują obroną darwinizmu, kurwa, zamiast bronić Polski przed sarmatyzmem. W Niemczech robią coś, co odczujemy w Polsce. Ewenement. W Hiszpanii muzułmanie się doskonale asymilują, w ogóle nie ma żadnego problemu. Gorzej jest w tych krajach północnych, bo w Hiszpanii Arabowie się czują bardziej jak u siebie. W Niemczech zrobimy coś, co odczujemy w Polsce, ewenement. Zaraz sobie zobaczymy. Momencik, momencik. Sorry, że taki jestem dzisiaj trochę rozgoryczony. Do wieczora się pozbieram. Ale generalnie widzę, że no po prostu wszyscy są do chrzanu po prostu. No. Wszyscy robią nie to, co trzeba, żebyśmy wygrali. Nie? No ale dobra. W Niemczech zrobimy coś, co czujemy w Polsce. Największe niemieckie firmy zapowiedziały inwestycje warte co najmniej 100 miliardów euro, które mają ożywić gospodarkę Niemiec. Inicjatywa Made for Germany jest wspierana przez rząd i połączona z planowanymi publicznymi inwestycjami na 500 miliardów euro. Nie było czegoś takiego nigdy wcześniej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Efekty mamy odczuć także w Polsce. Nasze gospodarki są bardzo, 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 bardzo ściśle połączone, a i tak Polska się zachowuje, jakby była gdzieś na Księżycu albo 51. stanem USA. Polska pobija rekordy tempoty umysłowej w wersji hard, a oczywiście Polactwo ma fantastyczne samopoczucie. Im głupsi są Polacy, tym bardziej samozadowoleni w siebie, skarpeciarze, kurwa, na grillu. Grupa ponad 60 największych firm i instytucji finansowych z Niemiec, w tym takie marki jak Siemens, Deutsche Bank, BASF, o już teraz mamy więcej, wymieniłem dwie firmy i my takich firm nie mamy w ogóle, tak tylko przypominam, że Polska nie ma, Polska ma tylko jedną taką firmę, Orlen się nazywa. Siemens, Deutsche Bank, BASF, BMW, Commerzbank, Mercedes-Benz, SAP, to nawet nie wiem, co to jest, i Volkswagen, 7. Oczywiście jest tego dużo więcej, ale zobowiązały się, te 60 firm się zobowiązało właśnie do realizacji nowych inwestycji, które mają być, jak to ujęli, trzycyfrowe, czyli wynosić co najmniej 100 miliardów euro. Z jednej strony to oczywiście niezwykle pozytywna inicjatywa, ponieważ niemieckie firmy w ostatnich latach częściej inwestowały za granicą niż u siebie. No właśnie nie wiem, co to jest ten SAP. Wiecie, co to jest ten SAP, to powiedzcie. Ponieważ niemieckie firmy w ostatnich latach częściej inwestowały za granicą niż u siebie w kraju, jest to zapowiedziano oczywiście, jeśli zapowiedziano oczywiście inwestycje faktycznie zostaną zrealizowane w planowanej skali, powinno to ożywić wzrost gospodarczy w Niemczech, a tym samym pozytywnie wpłynąć także na koniunkturę gospodarczą w Polsce i całej Europie Środkowej. Z drugiej strony wydarzenie jest skoordynowane także z ciekawe jest to, że całe wydarzenie jest skoordynowane z politykami. Zobaczcie, mamy ludzi, którzy nie umieją pisać już po polsku i to są dziennikarze. Z jednej strony to jest oczywiście niezwykle pozytywna inicjatywa, z drugiej strony jest to skoordynowane także z politykami. Tak się nie używa z jednej i z drugiej strony. Z jednej i drugiej strony się mówi na przykład coś takiego. Z jednej strony ta lampa jest ładna, ale z drugiej strony jest droga i nie działa zbyt dobrze. To się używa do przeciwieństw, a nie, że z jednej strony to jest kłódka, a z drugiej strony mam kłódkę. Dziennikarze, którzy nie umieją myśleć i mówić po polsku. Na takim jesteśmy poziomie. No ale dobrze, że w ogóle piszę o tym. Także w Polsce nawet artykułów nie umieją pisać, a co dopiero... No ale dobra, no dobrze, że i tak piszę o tym, że w Niemczech się robi coś sensownego.
Systeme, Anwendungen und Produkte in der Datenverein. Aha, czyli te komputerki i inne klikanie po klawiszach. Dobra. Deklaracja padła w wyjątkowej oprawie. Liderzy spółek, czyli tych 60 firm, pojawili się w Berlin, razem, zusammen. W tym samym czasie spotkali z niemieckim kanclerzem i ministrem finansów. Firmy nie ukrywają, że akcja jest inspirowana przez gabinet kanclerza Merza, a rząd wprost witając ten gest zarazem obiecuje reformy, uproszczenie procedur i szybkie inwestycje publiczne o wartości nawet 500 miliardów euro w ramach specjalnych funduszy infrastrukturalnych. Wspólne zobowiązanie do tak dużych wydatków przez konkurencyjne firmy, nie tylko przemysłowe, ale i finansowe, IT i motoryzacyjne, stanowi ewenement na skalę europejską. Część deklarowanych kwot to naturalnie już wcześniej zaplanowane inwestycje, a także niemała część wydatków ma być zupełnie nowa, koordynowana i sygnalizować zmianę klimatu inwestycyjnego i nową epokę współpracy biznesu z państwem. Wiecie, co to jest? To jest model francuski. To jest model francuski, dirigisme. Czyli Niemcy przechodzą na model francuski. Pan dziennikarz o tym nie mówi, bo pewnie nie wie, co to jest dirigisme. No to się trzeba interesować trochę Zachodem. Ale w ogóle jest ciekawe to, że rzeczywiście to jest prawda, że przez te długie, długie lata, długie, długie lata niemieckie firmy rzeczywiście inwestowały więcej za granicą niż u siebie w kraju. I to jest prawda. Ale od czasu pandemii, pandemonium zauważono, że no lepiej inwestować jednak w to, co jest blisko, nie? Niż to, co jest daleko. Więc oczywiście to jest bardzo dobra inicjatywa. Unia Europejska musi, tak jak Stany Zjednoczone, dostosować się do świata, w którym Stany Zjednoczone są egoistycznym dupkiem i też tak robić jak Amerykanie, to znaczy firmy cofać do siebie, wyciągać z Indii, wyciągać z Chin, wyciągać z Ameryki do siebie, do siebie, do siebie. Tak to powinno wyglądać. Także to się robi, to się dzieje, to ludzie robią tam, tam są ludzie z mózgiem, to wszystko się dzieje. Natomiast w Polsce oczywiście mało kto o tym w ogóle pisze, dlatego trzeba wyławiać wręcz takie informacje. No nic, my zmierzamy generalnie, ja się cieszę, że Tusk się trochę obudził, rozmawiał w Pabianicach, inspirował i tłumaczył swoich wyborców. Tomasz Wiejski uważa, że on strofował swoich wyborców. Moim zdaniem nie strofował, mówił, dlaczego nie może po prostu od tak stworzyć sobie nowego Sądu Najwyższego. No bo nie może, no, musi pracować na takich instytucjach, jakie one są, zgwałcone przez PiS, jak to określił. I prosił o zaufanie i cierpliwość, że czasem może być jakaś decyzja, która się im nie spodoba, ale będzie w tym metoda.
Więc i mówił o tym, że czasami mamy 55% jako koalicja 15 października, a czasami ich nie mają, bo Hołownia ma swędzenie dupy albo Kosiniak-Kamysz ma ból zęba. Wtedy nie mają, mają 49. I żeby ludzie o tym wiedzieli. No i dobrze, że to wszystko mówi i wreszcie jest ta komunikacja, tak? No ale trochę w ostatniej chwili, ale Tusk powiedział, że i tak jest, będzie teraz lepiej przed następnymi wyborami, bo ludzie są już zmobilizowani a PiS nie ma telewizji. Więc to będzie lepiej. No ma tylko tę Republikę, no i ma Stanowskiego w internecie, nie? Ale to oczywiście to też robi mnóstwo wody z mózgu, ale ostatnio jeden z tiktokerów proplatformerskich zauważył, że ta cała chucpa z granicą i tymi Afrykanami, których rzekomo nam masowo Niemcy zwracają, co jest bzdurą, to spowodowało, że Polacy zaczęli znowu lubić Ukraińców, bo stwierdzali, że lepszy Saszka niż Kłamę. Tak? Czyli jest jakaś nadzieja dla tego popierdolonego kraju, w którym żyjemy. I taką tutaj pozytywną rzecz się z wami podzielę, tą pozytywną rzeczą. No nic. O 19 nagram coś dla kanału Pińskiego, a o 21 będzie u mnie Zbigniew Stefanik i będziemy mówić o Francji i Stanach Zjednoczonych. Trzymajcie się i powodzonka. No i pamiętajcie, że to ta taka ruska i pisowska propaganda, że w Europie nic nie działa i tak dalej, no to jest właśnie tylko to, propaganda. Nie? Trzymajcie się i powodzonka. Ja robię to, co powinni wszyscy robić w Polsce, ludzie dobrej woli, czyli kontrpropagandę. No ale jakoś nie robią, no nie wiem, nie wiem. Może to za trudne, może Polacy umieją tylko marudzić, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Ja uważam, że należy marudzić na ruskich i na PiS, ale chwalić Zachód, bo jest za co, jak widzicie, jest. Oni myślą cały czas o tym na przykład energetycznym szantażu ruskich, nie? Jest o tym myślenie, o tym, żeby inwestować w Niemczech, a nie w Stanach Zjednoczonych, nie wiadomo po co, wzmacniając Trumpa, tak? Który się I tak jest niezły układ, bo Trump jest tak chciwy zarobku, że on pozwala Niemcom kupować u siebie broń dla Ukrainy. To znaczy za darmo nic nie da pierdolony narcyz Trump, ale można kupić u niego broń i żeby doposażyć Ukraińców, żeby trzaskali ruskich, nie? No. Trzymajcie się i powodzonka. Jak tak mówię, to nie koniec jeszcze dzisiaj, bo 21 będzie rozmowa ze Zbyszkiem Stefanikiem, bo na kanale Pińskiego, no to chyba będzie nagrywane do tak zwanej puszki, żeby to puścić później, czyli za parę dni będzie. Trzymajcie się.
Aha, jak wam się podobało moja samotna walka o Unię, o europejską Polskę, jak wam się podoba, to możecie wyrazić swoje poparcie za pomocą zakupienia na przykład naszych książek, albo oprócz tych książek, które widzicie na ekranie, mamy jeszcze powieść pana Milewskiego, też polecam, jak ktoś ma ochotę na trochę dobrej beletrystyki. Tutaj jest adres naszego sklepu, tu możecie wesprzeć mój kanał, tu możecie postawić kawkę tak zwaną. Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście to zrobili, bo zaczynam chwilami wątpić. Atak lepszego komentatora właściwie za nic, o nic tak naprawdę na mnie trochę mnie osłabił. I jeżeli możecie mi poprawić humor, pokazując swoje wsparcie, to byłbym wdzięczny. Trzymajcie się, do zobaczenia później.